Serio? Serio? Ej, czekaj. Wiesz, co robić. Skakuj tam. To się chyba nie zmieści. Czekaj, notes, o. Ej, nie, ale to aż tak nie wywaliło mocno. O, czekaj. Dawaj z flarą. Ła. Dawaj z flarą. Ej.
A ty chcesz? O kurde.
Nie, słabo. Ole tą flarę wywaliło. Ej, czekaj, czekaj, kompas.
Dobra, chodź.
Teraz ja chcę się wystrzelić.
Dobra. To ja to wrzucę, czekaj, ja to wrzucę.
A.
No.
Ło!
<laughs> Jak na główkę. Naprawdę. Na główkę spadł. A. Myślałem, że medkita znaleźć czy coś. Jak się ciebie... A.
Słychać ciebie. Bobasek. Jak ja tego dawno nie widziałem.
Konrad.
Co? Ja pier...
Sorry, ale muszę to zrobić.
Dasz radę?
Wiem.
Ja to widziałem, Konrad.
Co widziałeś?
To ledwo co.
Właśnie nie ledwo co. No nie.
Gdzie ty jesteś?
Nie ma mnie.
Nade mną gdzieś. A tam cię widziałem.
Nie ma mnie.
Ginę, Konrad.
Au! O.
Ale to widać, gdzie mamy iść.
No gdzie?
Tam.
To idź.
O kurde, ja ginę.
Co ty robisz?
Jak? No! <laughs> Nie. Zbugowali to ja teraz. Tym update'em.
O, wiem nawet gdzie. Już to widać nawet.
To widać teraz i to bardzo. Się nie tędy.
Nie, tędy. Ja nie dam rady. O nie, dałem radę.
Dzięki.
Co?
<laughs> Ja wiem, że ty masz w plecaku to jabłuszko zielone. To widać, wiesz o tym.
Jakie jabłuszko.
To nie, to zielone było, co zatruwa.
No zatruwa.
Zatruwa. No tak. <laughs> Zostaw. Zostaw. Zostaw.
Ale co? Zostawić. Nic nie mam. Ja widziałem to!
Czy co ja?
Wiedziałem, że to zrobisz. Ja sobie. <laughs> Jak dostał.
Cure all.
Córę ol.
Myślisz cure all teraz?
Co to jest?
Co?
Ej, dawaj zlatuj.
Idzie na pewno czerwonego chesta.
Dawaj zlatuj.
Ej, po czerwonego chesta idziemy. Widać go tam jest.
A no dawaj zlatuj.
Dobra. Nie obrywam.
No nie w ogóle. No z takiej odległości to. Ja sobie już nawet zajdę.
O, dzięki.
Ty! Teraz ja tylko muszę iść. Patrz, tam jest scout. On się pojawia i znika. Patrz, widzisz? To ty!
Bez kitu.
Co to jest?
To widziałem na TikToku, ale myślałem, że to fake jest.
A co to robi?
Nie wiem.
Siema, skauciku. Siemka.
No i go nie ma.
Myślałem, że rzuci się na nas lub coś takiego. Ale...
No to nie, no.
<laughs> Karma. Co robią czerwone banany?
Nie wiem.
Ciekawe, co tam znowu jest. Nie, nie ma.
Ja to i tak jedną kreskę mi dał, więc łatwiutko z tobą. To nie są czerwone, to są różowe.
Te różowe, co robią?
Nie wiem.
Ja mi są. Oj, jednak nie są.
No, proszę.
Dzięki. Już prawie w ogóle staminy nie mam przy siebie.
Jak przeze mnie to jedną kreskę daję. Zona.
No, ja mam 6 klesek.
Ej, co to tam jest? A nie, to są te. Chodzę.
Widzę. Gdzie ty idziesz?
No. Na górę.
Ale ten ty nie wejdziesz.
No, no nie w ogóle.
No nie.
O! Fajną rzecz znalazłem.
Gdzie ty jesteś niby?
W tubce.
Gdzie ty jesteś?
Nie ma mnie. Turururu, turururu.
Co tam było?
Wow. Jajo.
Co tam chcesz iść? No dobra.
No, żeby się tam dosyć. Tutaj pójść. Ała, tracę staminę. To. No, o.
O kurde.
Dobra, widzę już jak.
Każdy to widzi, nawet dziecko by widziało.
No nie.
Nie tą drugą lianę, co nie?
No na to. Ta.
Bananem czerwonym.
Nie, najlepiej na to.
A na tym.
Tamtąd chyba. Nie, no doskoczyłbyś, ale. Ja tracę staminę!
Wow!
O.
Trochę cię popchnąłem. Ty, co robiły różowe, bo nie pamiętam. Dobra. Jednak nie dobra. Znowu jestem zatruty.
Nie! O fuck.
Nie!
Wow.
Weź się tutaj tak było wolno się spiąć. No, bez dodatkowej staminy dałem radę.
Co z tego?
O, tam jest taki duży cześcik. Ja... Nie, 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 nie. Nie rób tego, naprawdę.
Czemu to się nie stawia?
To się nam przyda.
No.
To nam się przyda.
Gówno i tak się nie da postawić. Aha! Fajna skrzynka.
Konrad, gdzie chcesz?
Wabik lollipopy.
Czemu ty mi zabrałeś? Dobra, nieważne.
Co?
Nie, czemu mi zabrałeś ten? No, schowasz mi?
Jaki Cure-All ci zabrałem?
Masz.
Faktycznie nie masz. Ale ja też nie mam.
No a ty masz.
Nie, nie mam.
Masz.
Nie mam.
Wyjąć z plecaka.
Co?
Dostanie, ty się pokazuje. Nie nabierze się mnie z niej.
Ale co?
No masz.
Ale co się pokazuje?
To po co? No na plecaku widać, jakie masz rzeczy i widać u ciebie, że masz kilo.
Ale nie mam Cure Oil.
I bandaż, linę, i masz.
Nie mam żadnych z tych rzeczy.
Masz. A i Magic Bee. Skąd masz?
No mówiłem, że fajną rzecz zdobyłem.
A. Ja pszczoły co robią? Beehive'a mogę.
No weź.
Oła!
<laughs> Co za...
One poisonują mnie!
O nie!
O kurde, ja ginę.
Ja też.
Od pszczół ginę. Pomóż mi. Pomóż, bo tak jest.
Ja nie... Czek...
Ale ja ginę.
Co? Ała, ale mam mało.
Ty, zadziałało!
A co zadziałało?
No znikło to, jak to odpaliłeś.
No nie gada.
A ogólnie nie po to, żeby to pszczół.
Aha! Serio?
A, Magic Bean. Ja nie mam miejsca, mam tak, to, to i to.
A ja nie mam staminy. Już masz.
Ja chyba dojdę.
Już masz.
Ej, rzućmy to tam i weźmiemy się na tam do góry.
A zobacz plecak.
Gdzie to jest? Czekaj. Co ja tu miałem?
Nie, jak ty to zrobisz, to jesteś kremczem. Ja pierdolę.
Ja, trzymaj się już. A, bo to tak nie działa. A, bo tu wolno wejść.
Gratuluję mózgu dla zmarnowanego... No, Beanstalka.
Bij to. Ej, pomóż mi, bo ja nie dam rady tu wejść, mam za mało staminy.
No bo to jest Beanstalk.
I tak on jest słaby, bezużyteczny.
O.
Co jest?
Fota.
Wodę to się zje co teraz.
Zjedz wodę.
No wypij. Czemu ty to wywaliłeś?
Co?
Ja mam wolne miejsce w plecaku.
Ale co wywaliłem?
No to jest scout jedzenie. O!
Przecież ja mam Scout Cookies.
Mózgu.
Sama.
Siema. O, idealnie.
To idziesz tam.
No. Normalnie. Tylko...
Faktycznie. Winstar. Wow. Żartuję jak coś.
Ej, bo chyba ta mgła jest blisko, a nie. Nieważne. To jedyny...
No i gdzie mamy?
Chyba... Jedyna opcja. O nie, ja nie dam tu rady. No, dzięki.
Nie no!
Gratuluję mózgu.
Ja nic nie zrobiłem.
No, popchnąłeś mnie i to zrobiłeś. No, gratuluję.
Nie popchnąłem cię.
No nie w ogóle.
No nie.
No nie w ogóle.
No nie popchnąłem cię.
No właśnie.
Nie.
Tak.
<clears throat> No nie.
No tak.
I tak tam była zła droga, więc...
No,
Czemu ja dostaję zatrucie za nic?
gdzie ty jesteś?
A, to te grzyby zatrute były.
Nie, ja za nich zatrucia nie dostałem.
No, ej, ja ginę!
To mi wyjąłeś, a.
Ja ginę od tego zatrucia. Zobaczcie, bo ja antidotum chyba, czy coś. No.
<laughs> Barbados się spłakał. Spłakał się Barbados.